Siema pacjenci. Nowy rok, nowi wy, ale stare nawyki. 1 stycznia 2026. Większość z was leczy właśnie kaca, a polska giełda szykuje się do otwarcia sezonu polowania na wasz kapitał. Na stół trafia LPP, nasz narodowy czempion, król bawełny i poliestru, imperium Marka Piechockiego. Wchodzicie do galerii i widzicie światła, modelki na plakatach i zapach tanich perfum. Myślicie, Polska Zara, duma narodowa, bezpieczna przystań dla portfela. Błąd. Słodka, naiwna naiwność. LPP to nie jest firma odzieżowa. To gigantyczny, logistyczny algorytm do mielenia marży, który w 2026 planuje przepuścić przez swoje kasy blisko 30 miliardów złotych. Dziś sprawdzimy, czy pod tą modną fasadą kryją się zdrowe fundamenty, czy może korporacyjna nekroza, którą pudruje się agresywnym marketingiem i rekordową dywidendą. Zaczynamy badanie najdroższego wieszaka w tej części Europy. Zastanawialiście się kiedyś, jak to możliwe, że t-shirt kosztuje mniej niż porządny kebab, a firma i tak zarabia na nim krocie? Magia? Nie. Skala i bezwzględna optymalizacja kosztów. Mechanizm LPP to wielki logistyczny odkurzacz. Centrala w Pruszczu Gdańskim to mózg, który nie śpi, tylko analizuje, co właśnie sprzedało się w Londynie, Dubaju czy Bukareszcie. Jeśli coś żre, maszyna rusza. Tysiące kontenerów płyną z Azji, by zaspokoić głód szybkich zakupów, ale prawdziwym silnikiem napędowym jest Sinsay. To jest ich broń masowego rażenia. To tutaj marża spotyka się z masą. Sprzedają wam iluzję luksusu w cenie plastikowej torby, a wy w zamian oddajecie im to, co najcenniejsze. Regularność. To nie są zakupy. To subskrypcja na tanie emocje. Miliardy zysku nie biorą się z jakości. Biorą się z szybkości, z jaką potrafią wymieniać towar na waszych wieszakach, zanim zdążycie go pierwszy raz wyprać. Każde wielkie imperium ma swoje piwnice, a LPP ma tam całe cmentarzysko. Pamiętacie marzec 2024, kiedy to amerykański fundusz Hindenburg Research odpalił bombę, oskarżając spółkę o pozorowaną sprzedaż biznesu w Rosji? Zarząd dwoił się i troił, przekonując, że wszystko jest czyste. Ale smród pozostał. KNF dorzuciło swoje, wlepiając karę za brak przejrzystości. To jest właśnie to ryzyko, którego nie znajdziecie w katalogu z nową kolekcją. To jest ryzyko wiarygodności. Ale to nie jedyny trup. Spójrzcie za okno. Tam już czekają grabarze z Dalekiego Wschodu. Shein i Temu. Oni nie bawią się w etykę. Oni bawią się w wojnę totalną na ceny. Czy narodowy czempion przetrwa starcie z chińskim walcem? Czy może 2026 będzie rokiem, w którym polski gigant zacznie się dusić własnym poliestrem? Dobra, wchodzimy głębiej. Skoro fundusze pakują w to miliardy, sprawdźmy, czy te fundamenty to lity beton, czy tylko gipsowa ścianka w galerii handlowej. 5 wskaźników, 10 punktów do zdobycia. Pierwszy. Przychody i ich dynamika. Wynik około 29 miliardów złotych w 2026. Ocena 2 na 2 punkty. Maszyna nie zwalnia. Podczas gdy inni modlą się o utrzymanie sprzedaży, LPP po prostu je bierze. To agresywna ekspansja, która karmi się waszym głodem nowości. 2. Marża brutto na sprzedaż.
Wynik 54%. Nasza ocena 2 na 2 punkty. Tutaj dzieje się magia. Wyciągają ponad połowę ceny t-shirta jako zysk brutto. To oznacza, że potrafią przerzucić każdy wzrost kosztów transportu czy bawełny bezpośrednio na wasz paragon. To finansowa dominacja. Trzeci wskaźnik zadłużenie. Wynik poniżej 0,5. Ocena 2 na 2 punkty. LPP nie bawi się w ryzykowne kredyty. Są czyści jak sumienie po spowiedzi. Mają tyle gotówki, że mogliby wykupić połowę konkurencji i jeszcze zostałoby im na waciki dla modelek. Wskaźnik czwarty. Cykl rotacji zapasów. Wynik około 150 do 160 dni. Nasza ocena 1 na 2 punkty. Tu widać lekką zadyszkę. Pieniądz zamrożony w poliestrze leży troszeczkę za długo. Jeden punkt, ponieważ obserwujemy, czy pacjent nie zacznie się dusić własnym towarem. Ok, wskaźnik piąty. Dywidenda. Nasza ocena 2 na 2 punkty. Spółka generuje silne przepływy pieniężne, ma niskie zadłużenie i nadwyżki gotówki. Dlatego w modelach analitycznych części domów maklerskich pojawiają się robocze szacunki dywidendy rzędu około 1000 zł na akcję. Podkreślam bardzo wyraźnie, to są wyłącznie założenia modelowe rynku, a nie decyzja zarządu czy walnego zgromadzenia. Fundamentem tej oceny jest zdolność finansowa do dywidendy, a nie jej deklarowana wysokość. Suma fundamentów 9 na 10 punktów. Pacjent finansowo jest okazem zdrowia. Silny, wydolny, dobrze odżywiony. Pytanie nie brzmi, czy ta maszyna działa, tylko jak długo da się ją rozpędzać, zanim pojawią się koszty uboczne. Zmieńmy narzędzia. Odstawiamy wagę, bierzemy wykrywacz kłamstw. Fundamenty są twarde, ale reputacja przypomina sweter z akrylu. Wygląda nieźle, dopóki nie zaczniesz go prać. Wskaźnik pierwszy. Transparentność i komunikacja z rynkiem. Wynik kryzysowy. Ocena 0 na 2 punkty. Pamiętacie raport Hindenburga? Spółka twierdziła, że wyszła z Rosji, ale śledczy mieli inne zdanie. KNF dorzucił karę za brak raportowania prawdy. 0 punktów. Na giełdzie zaufanie to waluta, a LPP drukuje ją bez pokrycia. Wskaźnik drugi. Odporność na ryzyka ESG. Wynik toksyczny. Ocena 0 na 2 punkty. Szybka moda to ekologiczna katastrofa. W świecie, gdzie wielkie fundusze patrzą na etykę, LPP stoi na straconej pozycji. Ta branża po prostu nie potrafi być zielona. Kolejne 0. Wskaźnik trzeci. Zależność od kluczowych osób. Ocena 1 na 2 punkty. Marek Piechocki to wizjoner, ale i jednowładca. Rynek boi się sukcesji w tak scentralizowanych molochach. Jeden punkt za to, że na razie trzyma to wszystko w ryzach. Wskaźnik czwarty. Elastyczność modelu biznesowego. Wynik perfekcyjny. Ocena 2 na 2 punkty. Muszę im to oddać. Ich zdolność do reagowania na trendy jest przerażająco skuteczna. Jeśli coś się staje hitem na TikToku, następny wtorek Sinsay ma to już na wieszaku. 2 punkty za bycie najszybszym rekinem w basenie. Wskaźnik piąty. Zarządzanie markami. Wynik stabilny, Ocena nasza 1 na 2 punkty. Sinsay zjada własne dzieci, sprzedając już nawet garnki i meble. To rozwadnia DNA brandu. 1 punkt za wyniki, -1 za brak charakteru. Suma analizy miękkiej 4 na 10 punktów. Pieniądze są, ale moralny kręgosłup trzyma się na trytytkach. Na koniec sprawdzimy, ile musicie zapłacić za wejście do tego klubu. Wskaźnik pierwszy. Wskaźnik ceny do zysku. Wynik około 18. Nasza ocena 1 na 2 punkty. 18 lat czekania, aż spółka zarobi na swój własny wykup, to nie jest promocja. 1 punkt za stabilność, ale bez zachwytu. Wskaźnik drugi, EV do EBITDA. Wynik około 7,5. Ocena 1 na 2 punkty. Rynek wycenia ich dość sprawiedliwie. Nie liczcie na to, że znaleźliście niedoszacowaną perełkę. To jest wycena pod korek. 1 punkt. Wskaźnik trzeci, cena do wartości księgowej. Około 7. W naszej ocenie 0 na 2 punkty. Tu wjeżdża brutalna rzeczywistość. Płacicie 7 razy więcej, niż wart jest fizyczny majątek tej firmy. 85% ceny akcji to wiara w markę, a nie twarde maszyny. 0 punktów. Wskaźnik czwarty, cena docelowa analityków kontra rynek. Wynik: potencjał plus 15%. W naszej cenie 1 na 2 punkty. Biura maklerskie widzą LPP w okolicach 25 tysięcy złotych. Jest tam jeszcze trochę mięsa, ale to margines błędu. 1 punkt. Wskaźnik piąty. Premia za ryzyko geopolityczne i etyczne. Nasza ocena 0 na 2 punkty. Kupujecie cały bagaż ich wschodnich przygód i ekologicznego długu. Wystarczy jeden raport o śladzie węglowym, by cena poleciała na łeb. 0 punktów. Suma wyceny 3 na 10 punktów. A nasz ranking końcowy 16 na 30 punktów. No i mamy wynik sekcji. 16 na 30. Co to oznacza w języku ludzi, a nie algorytmów? Po pierwsze, LPP to nie jest firma odzieżowa, to potężne biuro podróży. Ich ciuchy widziały więcej świata w kontenerach niż ty na wakacjach, a i tak lądują u ciebie w cenie dwóch gałek loda. Po drugie, Sinsay to taki finansowy McDonald's. Wiesz, że to plastik i poliester, ale i tak wracasz pod okładkę, bo cena nie pozwala ci czuć wstydu. Po trzecie, 30 miliardów obrotów przy takiej marży to nie jest sukces, to jest bezczelność. Marek Piechocki zbudował maszynę, która zmienia twoją potrzebę nowej szmatki na piątek w paliwo rakietowe dla swojego kursu akcji. Nasz werdykt? Pacjent jest zdrowy, aż za zdrowy. Ale pamiętajcie, w tym laboratorium najdroższy wieszak Europy nie wisi dla ozdoby. On ma utrzymać ciężar waszych portfeli, póki magia Sinsay działa. Kupujecie tę iluzję, czy czekacie, aż poliester zacznie parzyć w ręce? LPP to nie jest papier dla ludzi o słabych nerwach. W krótkim terminie to czysta adrenalina. Gracie pod dywidendę, ale każdy news o raporcie śledczym może posłać kurs na deski w kilka minut. To jazda bez trzymanki dla spekulantów. Długi termin to nuda i cierpliwość. Kupujecie udział w logistycznym walcu, licząc, że Sinsay będzie na każdym rogu od Gruzji po Londyn. Strategia dla tych, którzy potrafią zignorować nagłówki i po prostu inkasować dolę zysku. Czy macie żołądek na ten rollercoaster? Doświadczenie zakończone. Archiwizujemy dane. Próbka LPP została przebadana pod kątem korporacyjnej toksyczności. To nie jest firma dla idealistów. To maszyna dla twardych graczy, którzy akceptują zapach poliestru w zamian za twarde dywidendy. Mamy 1 stycznia 2026.
Życzę Wam w tym nowym roku, żeby Wasze portfele puchły szybciej niż ego prezesów, a zyski omijały wszelkie zatory płatnicze. Bądźcie badaczami, nie ofiarami marketingu. W następnym odcinku, zgodnie z Waszą prośbą, bierzemy pod mikroskop giganta zza oceanu, JP Morgan. Sprawdzimy, czy Jamie Dimon to faktycznie alchemik finansów, czy tylko kolejny kuglarz w drogim garniturze. Subskrybujcie Giełdowe Laboratorium. Cześć!